Na grubo w to.
Siemanko, siemanko! Dzisiaj z tej strony <laughs> ekipa passtheblunt. Z tej strony wasza ulubiona ekipa passtheblunt T V. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam oto te pyszne ślimaki.
Winniczki.
Winniczki tak się chyba nazywają.
Tak, winniczki, winniczki wjeżdżają za chwilę na siedem minut na sto osiemdziesiąt stopni.
Piekarnik mamy rozgrzany już, wam pokazuję centralnie, jak jest rozgrzany piekarnik. Wczoraj go czyściłem, no nie, ale są zacieki. <laughs> No i będziemy je wpierdalać, że będziemy je wpierdalać.
No, jak...
Powiem wam, że ja to będę robił pierwszy raz w ogóle, no nie, że pierwszy raz.
Ja już próbowałem, dla mnie są bardzo, bardzo dobre, nie mamy, chyba mamy, mamy, nie mamy widelczyki.
Co mamy? Chyba widelczyki są, tutaj zaraz zobaczę.
Takie małe są potrzebne, takie dwa jak do grzybków.
O, jest jeden. Mamy widelczyk.
Nie, to taki jest za duży, powiem ci trochę.
No nie ma, no i taki będzie.
Musiałby być, musiałby być taki bez jednego zęba, taki.
<laughs> No nie no, ten starczy, przecież wbijesz się normalnie tu.
Taki no. No zobaczysz, że nie, ale, ale no spoko no.
Damy radę. No mniejszych widelców nie mam.
Dobra.
Dobra, to co, wbijamy go na ile? siedem minut?
Tak.
sto osiemdziesiąt stopni?
Dokładnie. Dobra, jedziemy z tym, nie?
A, a jakie ogrzewanie robimy?
No bez termobiegu wyłączymy na razie, no.
Bez termoobiegu, tak? I góra-dół tylko, tak?
Tak, no, na razie tak, no.
No, siedem minut.
Najwyżej na końcówkę to włączymy sobie termobieg, nie?
Kurwa, nie odpalaj tego piekarnika, bo mi tutaj parzy, ty, kurwa, chłopie, ty. Otworzył piekarnik, kurwa, ty magiczny człowiek. <laughs> I odpierdala, ty. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja je wkładam.
Ja nie mogę, bo się uduszę.
Zobaczcie, jeszcze są i zaraz one znikną, widzicie? W piekarniku.
<laughs> Zaraz znikną.
I zobaczcie, trzy, dwa, jeden, bam.
<laughs> Nie ma. Poszły. Dobra, czekamy siedem minut, zaraz wracamy.
Okej. Ślimaki są już gotowe. Kurwa, trochę gorące. Zobaczymy, jak na to Krzychu reaguje. Ja już ślimaki jadłem wielokrotnie, także nie jest to dla mnie zaskoczenie. Mi bardzo smakują, ale widziałem po jego minie, że, że chyba mu nie podejdą. Widzimy się za chwilę. No okej. Ślimaki są już gotowe. Ja ślimaki jadłem wielokrotnie, także nie jest to dla mnie żadne zaskoczenie. Bardzo je lubię. No nie wiem, jak tam Krzysztof. Krzysztof jest nastawiony bardziej negatywnie.
Siema mordy, no i nadeszła ta niepokątna, nie... <laughs> Nadeszła ta niepokorna chwila.
Dokładnie tak, no.
Tak miałem powiedzieć, no ale chciałem wam powiedzieć coś ogólnie wcześniej, kurwa, że chłopaki na, chłopaki mi ojebali, kurwa, małosolne, kurwa, ogórki. Pół słoika opierdolili, no nie, że pół słoika, no. Ja pierdolę.
Dobra.
Dobra, my do rzeczy, a że my do rzeczy.
Głodni byli, to jest
Krzychu.
Zobaczcie, tam było masło, no nie? A teraz wyszło takie coś zielone.
Tak, dokładnie tak. Nie, to zielone to jest masło.
roztopione.
To jest dalej masło. Tutaj możecie sobie zauważyć, że tu jest, tu jest właśnie yy,
Mięso.
Ślimak.
yy, no właśnie, no chciałem powiedzieć grzybek.
<laughs> To kto pierwszy?
To nie jest grzyb, no ty.
Dobra.
Dobra, testing, pierwsza osoba. Magic Lucas, a że Magic Lucas.
Magiczny Łukasz.
Pierwszy raz je to, że pierwszy raz.
Mamy to.
To jest masło.
To jest masło.
Masło, masło jest zajebiste, powiem wam na początek.
Tak, no.
Teraz przechodzimy
O.
Dawaj, gość.
do tego cuda, nie?
No.
Zobaczcie, jest. Pokażę wam sztuczkę. Zobaczcie, raz, dwa.
<laughs>
Krzychu. Dajesz, kurwa.
Nie.
Ale to dobry, dobry jest.
Dajesz, dalej.
Dobry jest?
Dalej, normalnie jest dobry.
Masz ty jesteś. Chodzi, chodzi, nie wie co zrobić. Dobry czy nie?
No, ja jeszcze jednego chyba pierdolę.
To opierdol jeszcze jednego, to ja zjem.
Normalnie, no.
Mhm.
Normalnie jest dobre.
Bo jak wpierdalają te
Pierwszy magik?
No dawaj.
No.
Dobra, mamy próbę.
Spokojnie, ja już, ja już próbowałem, ja już
Zobaczcie.
No.
Pokażę wam sztuczkę, nie?
próbowałem, dlatego...
Zobaczcie. Raz, dwa i trzy. Powiem wam zajebisty, drugiego próbuję.
Pykło. Twoja kolej, mordo.
Jest mega, jeszcze jednego sobie przypierdolę.
Dobra już kurwa, poczekaj, bo kurwa ty.
Dawaj tego na środku. Dawaj tego na środku.
Nie, tego nie chcę.
Ten jest najlepszy, bo go najbardziej widać, najłatwiej ci będzie wyciągnąć.
Ja pierdolę, kurwa.
I przy okazji ogóreczka sobie.
No, spróbuj masełka.
O nie.
<laughs>
Jak grzyb wygląda.
Dobra.
No jak tak, no.
Przy okazji ogóreczka sobie
Pa, ten wpierdala ogórki znowu kurwa.
Dalej ogórki małosolne idą, no.
polecam wam ogórki. Bardzo dobrej jakości. Mega są już trzeciego próbuję.
Ty.
Pass the blunt quality.
Dokładnie.
Dobre to jest, kurwa.
No kurwa, to jest dobre, no.
Mm?
Hmm?
Mówiłem, ale mi nie ufałeś.
No, to jest dobre, no.
Polecamy to, jeszcze jednego pierdolę. <laughs>
<laughs> Nie, generalnie.
I co?
Kurwa, generalnie będę jeść.
A ze mnie się śmiał i...
No, to masło jest dobre, to masło też tam musisz tak wychlać, siorbnąć, no.
Dobra robota, Niki.
Dokładnie siorbnąć, no.
Mm. No masełko jest zajebiste, kurwa.
No generalnie jest dobre.
Ale ten był pusty, kurwa, ty.
Niki.
No, czasami się... Nie, jest, jest, no.
Nie, jest tu, jest tu gdzieś.
Jest jebańczyk, no.
Dobra.
Nikodem.
Musisz go tam dziabnąć, dziabnij go.
Nikodem.
Mogę dziabnąć znowu?
No, musisz go dziabnąć, no. Tak go, jakbyś miał taki...
Nikodem.
No, poczekaj, no.
Wiesz co ci, wiesz co ci powiem?
Nie wiem, co mi powiesz.
To masełko rozpuszczalne jest zaj, nadaje się zajebi, nada, nadaje się zajebiście do bagietki, nie?
To jest Kräuterbutter, das ist, das ist, das ist Kräuterbutter. No tak, bo to jest takie bagietowe, nie?
Nie chcę wyjść, ale patrzcie, patrzcie, patrzcie na to.
Musisz go właśnie, musisz go właśnie tak...
Patrzcie na to.
No.
No, no i tak go, targaj go.
<laughs> Aż mi obrzyd.
Aż krzyżowy leci.
Targaj.
O Boże, fuj!
Schamanie wyrwij.
<laughs> Jaki duży! <laughs>
<laughs> No cia...
Patrzcie na to, jaki duży.
Zobaczcie, jaki mały.
O fuj, brzygać mi się chce.
Uno momento.
Mm.
Zajebiste, powiem wam.
No dobra, no.
Mhm.
Pierwsza klasa.
Pa co robię? Wpierdalam ślimaki.
No jak taki, no jak taki kurwa blue cheese, nie?
Polecam wam.
Tak, taki się później zrobiły, mówię, kurwa, one są popsute, nie?
Aż kapie mi na ekran, kurwa, chłopie. Czy jakie zajebiste są?